I jesteśmy na ścieżce przyrodniczej między Krzemienicą a Palikówką.
A jak ryba?
Jest ciepło, poniedziałek, przedpołudnie. I oto mamy pierwszą łódź podwodną. Proszę bardzo.
W powietrzu czuć niepokój.
Nie wiadomo, czy to ryba. Na pewno wyślemy ten film do Bogusława Wołoszańskiego.
Dobra.
A to eksploratorzy, prawda?
To my niszczymy przyrodę.
I idziemy dalej. Jest ciepło. Idziemy, idziemy. Tu proszę, łódź podwodna. Kijek sobie skacze.
Tam może pan na mostek wejdzie.
Może i wejdę kiedyś.
Utrzyma, spokojnie.
Trzyma, utrzyma.
Cztery osoby utrzymało, to co pana nie utrzyma?
Staniemy Nobla. Proszę bardzo.
Na łódź podwodną.
Idziemy dalej. Wody troszeczkę przybyło, ale jest ładna, przeźroczysta.
Ale tego drzewa tu nie było.
A teraz jest!
Bardzo powalone drzewo.
Rzeczywiście miałem.
To to wyślemy do archiwum.
Idziemy, idziemy. Przepraszam, ja pójdę pierwszy, bo ja jeszcze nagrywam. Zobaczymy, co jest dalej. Ścieżka jest taka, jaka jest.
Sposobów porobiłem zdjęcia.
Chwileczkę. Musimy gdzieś wyjść do jakiegoś miejsca. No nie ma lekko, jak widać, ale ścieżka nie jest najgorsza. Proszę, jakaś przesmyk, polanka. I zejście w dół do rzeki. Stary Wisłok, żółty szlak, proszę bardzo. Troszeczkę bardziej. O!
Gleba.
Nie.
Plus zapakują.
Grunt, żeby utrzymać aparat.
I to tak, będzie pan dowiedzieć, będzie to aparat tam wróci do aparatu.
O, i tu wreszcie jakieś troszeczkę lepsze przejście. Można porobić jakieś zdjęcia. No i idziemy dalej.